Okej, dzień dobry, Polska. Wczoraj ja mówię, tylko jeden miesiąc idziemy do Polska i może jak dwadzieścia dziewięć dzień teraz. I ja myślę, wszystko dzień ja mówisz, nowa żyć, ja tęsknię Polska, ja kocha Polska. I pierwsze ja kocha moja żona rodzice. Moja żona rodzice jest bardzo fajna, moja teściowa i też, i moje brat i brat, i moje kuzynki, um, wszystko bardzo fajne ludzi i ja bardzo podekscytowany, idziemy do Polska i wesele, moja żona, kuzyn wesele i jest bardzo fajna impreza. Ja kocham moje żona rodzice i tęsknię moje żona rodzice, ale tylko dwadzieścia dziewięć dzień ja idziemy do Polska i moja żona idziemy do Polska też i bardzo fajny czas. Do zobaczenia, Polska.